W dzisiejszym odcinku na nasz stół wjedzie producent, który wykazał się naprawdę dużą odwagą.
A my sprawdzimy, czy to jest klasa, czy obciach. trzynastego czerwca rusza Pyrkon, moi drodzy, w Poznaniu, więc musicie tam być, bo przygotowaliśmy coś niesamowitego. Razem z Xboxem, Iyamą i Sodą Stream tworzymy gamingowe studio tatuażu. Przyjdź na nasze stoisko, zagraj w grę i wygraj dziarę. Serio, jeżeli weźmiecie udział w turnieju i go wygracie, to dostaniecie możliwość zrobienia dziary u prawdziwego tatuatora. I specjalnie z tej okazji też promki na komputery czy monitory od Iyama. Wchodźcie koniecznie, link w opisie. Zestaw peryferiów od A cztery Techa w nowym stylu. Zupełnie nowa linia, która się nazywa Savage... A nie, Savage Impact to jest myszka, przepraszam, Renegade.
No i słuchajcie, jeżeli chodzi o to, to widzicie już, jak wyglądają myszki mniej więcej na opakowaniach, chociaż nie chcemy spoilerować, ale warto naprawdę zostać, żeby zobaczyć, jak wygląda klawiatura, czy ta podkładka, która ma być totalnie odjechana, no i faktycznie już po samej grafice widzimy, że odjechane te produkty są.
Dokładnie. Zobaczmy, jakby się prezentowało takie stanowisko z tymi peryferiami i czy to był dobry ruch. Klasa czy obciach? Zacznijmy od podkładek. Mamy tutaj dwie. Jedna kosztuje ta, którą ja mam, trzydzieści pięć złotych, a druga, którą ma Smarty, kosztuje siedemdziesiąt złotych, czyli drożej.
Troszeczkę więcej, faktycznie nawet dwukrotnie, ale mamy tutaj bardzo specyficzny typ zapakowania. O proszę, sporych rozmiarów, nie spodziewałem się chyba tego.
O proszę. No, sporych rozmiarów, that what she said. Motyw graficzny, tak jak mówiliśmy, on jest odważny i nie dość, że jest odważny, to jeszcze jest intensywny, czyli jest na całą podkładkę. Jednym to się spodoba, bo powiedzą fajnie, coś nowego, a nie kolejna czarna podkładka, a dla drugich będzie może to too much. I już teraz piszcie, co wy uważacie, bo jesteśmy ciekawi, gdzie byście usytuowali.
Dobra, no i słuchajcie, ja się mocno zastanawiam, dlaczego ta podkładka moja jest po prostu dwukrotnie droższa, bo ona wielkością się nie różni.
No właśnie, ej, bo ona wielkością nie odstaje. Na
Uwaga, no ona jest faktycznie, mam wrażenie, na pewno <laughs> wygląda lepiej ze względu na to, że ta była, ta musi się naprostować, to musimy naprostować.
No tak, tak, tak.
Dobra, mamy zupełnie inną powierzchnię, jeżeli chodzi o spód i faktycznie ten spód będzie troszeczkę bardziej antypoślizgowy.
Taka piankowa.
Delikatnie, delikatnie na początek przesuwam i trochę mocniej. No i tu się nie rusza. A tu? Tu też się nie rusza.
Tu też nie. Ta podkładka w ogóle też jest inaczej uszyta.
Zdecydowanie, ta jest mocnym speedem i faktycznie to u, u, zagęszczenie nici jest o wiele większe.
Wydaje mi się, że właśnie o wiele większe, że sposób wykonania... Nie no, powiem Ci szczerze, że ta podkładka naprawdę wygląda dobrze.
Robi na mnie też o wiele lepsze wrażenie.
Ta grafika jest dobrej jakości, nie jest żadne, bez żadnych pikseli, jest bardzo ostra.
Mhm.
Taki ma delikatny, nie wiem czy widzisz, glow. Taki, że delikatnie...
Jakby świeciła, jakby odbijała, odbijała światło, tak.
Tak, chodzi, odbija światło, że po prostu ten materiał jest taki lekko odbijający światło, przez co robi dobre wrażenie naprawdę. Ten napis w ogóle nie koresponduje zbytnio z grafiką.
Mhm.
To jest grubo, to jest grubo. Patrzcie, patrzcie jak tu jest grubo. To jest tak, A cztery Tech, Bloody Renegade, A K Outlaw, Savage Impact. <laughs> Trochę dużo tego nazewnictwa.
No tak, jeszcze tu są napisy, nie? Chciałem zwrócić uwagę, że faktycznie pozakrywane.
Jeszcze tak, dokładnie.
Yy, tak.
Dokładnie, ale to wygląda fajnie. Generalnie, szczerze, ja bym tylko jeszcze zrezygnował z tego napisu, że nawet ten by mi, by mi nie przeszkadzał, bo po co? Po co aż tak dużo mieszać? Ale generalnie w ujęciu globalnym uważam, że to wygląda dobrze. Tak jak, wiesz, już nie, nie wchodząc w bardzo duże szczegóły, jest nowocześnie, jest kolorowo, jest inaczej i ta podkładka już wykonaniem naprawdę robi dobre wrażenie. Jest gruba, jest, yy, ma taki glow, jest speedem.
Tak. No i najważniejsza kwestia, słuchajcie, jeżeli ktoś by się zastanawiał, dlaczego ta jest dwukrotnie droższa, no faktycznie te różnice w powierzchni czuć.
Fajne.
Tutaj macie naprawdę bardzo gładką powierzchnię, totalnego speeda i te nici są bardzo gęste. Tak. I po prostu w momencie, kiedy szukacie podkładki, na której będzie zależało wam, żeby był bardzo duży ślizg, no to faktycznie w tę podkładkę za siedemdziesiąt złotych warto zainwestować.
I to widać po prostu gołym okiem, że jest inaczej uszyta. Fajna jest, generalnie jest fajna, e, ale myszkę połóżmy, zobaczmy, jak to wygląda w szerszym zestawieniu. Wjeżdżają myszki, myszki w tym samym, z tej samej serii, w tym samym designie i w, też w dwóch wariantach kolorystycznych.
Uwaga, otwieramy te myszki, bo słuchajcie, tutaj mamy okienko, przez które możemy sobie na te myszki już delikatnie spojrzeć.
Tak, okienko na świat. Ja wziąłem żółtą, bo na mojej podkładce y, czarnej będzie to wyglądać zdecydowanie lepiej, będzie kontrastować, w sensie dla Was będzie też lepiej widoczne i wydaje mi się, że nawet taki miks trochę będzie ciekawszy, ale to Wy też ocenicie i sami dacie znać. Jak widzicie, minimalizm to coś, co w tych myszkach również nie występuje.
Absolutnie. Tutaj Bloody stwierdził, że dorzuci nawet jeszcze troszeczkę więcej niż w podkładkach. Napis Bloody jest. Jest Renegader, jest A K A Outlaw, jeszcze jakiś kod cyfrowy tutaj. Od spodu też dzieje się masa rzeczy. Oczywiście Renegade, Savage. No jest tego naprawdę mnóstwo. No i na samej myszce dzieje się też naprawdę wiele, jeżeli chodzi oczywiście o tę szatę graficzną i połączenie kolorystyki. Żółci, czerni, tego takiego wyblakłego turkusu. No jak teraz sobie to porównuję, to chyba postawiłbym na żółtą.
Ja też, ja też tak myślę, daliśmy, żeby było bardziej widoczne, ale
Też mi się tak wydaje. Chyba zamiana. Zacznijmy od tego, że są to myszki przewodowe.
tak.
E, oczywiście o designie już troszeczkę powiedziałem. Na tej żółtej kolorystyce no niewiele się różni, oprócz tego, że te kolory są faktycznie zamienione po prostu. E, ale tak myszki wyglądają bliźniaczo. Jeżeli chodzi o ich kształt i design, no to muszę przyznać, bo ja już tę myszkę miałem wcześniej w swoich dłoniach, muszę przyznać, że ręka spoczywa komfortowo, ale jest to myszka o większych rozmiarach niż standardowo. Faktycznie ona jest troszeczkę dłuższa, ona jest wybrzuszona i wydaje mi się, że na małą dłoń ona może być za duża, ale ty jesteś użytkownikiem troszeczkę mniejszej dłoni, odrobinkę, odrobinkę, więc za chwilę ocenisz.
A to prawda, to prawda. No na, nawet nie taką odrobinkę. No jest duża, jest duża. Czujesz, że ta ręka jest y, podniesiona y, delikatnie nad podkładką, y, ale generalnie jest wygodna. Fajnie jest te łódeczkowe rozwiązanie, jeżeli chodzi o przyciski, także te y, tutaj palce sobie zatapiają się y, w tutaj i nie ma problemów, że fajnie leżą sobie paluszki y, na myszce.
No i słuchaj,
Wow, no jest to!
No właśnie. Aha.
Aha, dobra. To chyba u ciebie. U mnie nie ma tej funkcji.
Tak? Pokaż. No faktycznie.
A bo ja mam śliskiego palca, wiesz?
<laughs> Bloody to jest oczywiście legendarna myszka do tego, żeby najzwyczajniej w świecie drag-klikować.
O! O!
No i tutaj e, faktycznie to jak najbardziej wychodzi, chociaż e, mistrzem w tym absolutnie nie jestem, a nawet amatorem w tym nie jestem. I jeżeli jesteście Minecraftowcami, e, to na pewno z tego rozwiązania będziecie zadowoleni.
Jeżeli chodzi o to, co tkwi w tej myszce, to mamy tutaj sensor B C trzy tysiące trzysta trzydzieści dwa A, dokładnie.
Tak jest, tak się zgadza.
Czyli dość skomplikowana nazwa, ale do tego akurat Bloody nas przyzwyczaiło, że w nazwy to oni potrafią dużo ich e, wrzucić. Jest to sensor i powiem tu kolejna odważna decyzja e, A cztery Techa, bo nie jest to firma aż tak bardzo znana jak Razer czy SteelSeries, a i tak zdecydowali się wejść, żeby mieć swoje sensory, nie już pod logo Pixartu, tylko swoje, mimo że we współpracy z Pixartem robione, czyli Czyli nie no-name'owy jakiś yy, wzięty, za przeproszeniem, z tyłka, yy, a jednak chcieli mieć coś swojego, dedykowanego, yy, nad czym współpracowali z firmą, która się na tym zna.
Mhm. Tak, jest to sensor oparty na Pixarcie, natomiast autorski. No i jeżeli chodzi o jakość tego sensora, a tak naprawdę do czego on się nadaje, no to słuchajcie, jest to przyzwoity sensor dobrej jakości, o dobrym stosunku jakości do ceny przede wszystkim. E, sensor porównywalny z trzydzieści trzy dwadzieścia siedem. E, czy on się nadaje do rozwiązań e-sportowych? I tak, i nie. Jeżeli jesteście na takim entry levelu, to myślę, że to jest zdecydowanie myszka, która wystarczy. Natomiast jeżeli macie aspiracje znacznie większe albo potrzebujecie czegoś jeszcze bardziej niezawodnego, no to faktycznie można pomyśleć o jakimś innym ewentualnie gryzoniu z trzydzieści trzy sześćdziesiąt, ale w tej kwocie będzie naprawdę trudno znaleźć coś lepszego.
Ale w tej kwocie sto dziesięć złotych to jest jak najbardziej tak, wystarczający w stu procentach. To, co myszka jeszcze nam dużo daje, jeżeli chodzi o sam poziom myszki, to ustawienia. Tutaj, jak widzicie, mamy dwa ustawienia. Możemy sobie zmienić um, herce, tutaj odbiór przesyłania i y, dodatkowo L O D, czyli tego, w którym momencie myszka zaczyna reagować. Yy, o, przez te, tak, jeżeli chodzi o powierzchnię podkładki, czyli jeżeli jak wysoko ją podniesiemy, kiedy ten kontakt jest stracony.
Przestaje reagować z powierzchnią, tak. No i warto powiedzieć o dość dużym featureze w tej kwocie przede wszystkim, czyli polling rate'u, polling rate'cie, czyli kontaktowaniu się z komputerem, które tutaj możemy ustawić na poziomie dwóch tysięcy herców, jak sami możecie zobaczyć. No i to jest coś, co już widzimy w myszkach znacznie bardziej wysokobudżetowych faktycznie, e, zaczynających się powiedzmy od dwustu złotych wzwyż, e, a tutaj to występuje i faktycznie to kontaktowanie na poziomie dwóch tysięcy herców możemy sobie ustawić i to jest naprawdę bardzo fajny feature.
Wjechało podświetlenie, bo prawie byśmy zapomnieli podłączyć te myszki, a one się świecą i to w bardzo cool sposób. Patrzcie to! Świeci się oko tej postaci tego renegata.
Tu jest naprawdę bardzo pozytywne zaskoczenie, bo nie dość, że to podświetlenie jest intensywne chociażby na scrollu, no to faktycznie jeszcze bardzo fajnie zastosowane w tej grafice i to oko świecące naprawdę tutaj robi taki efekt wow, coś czego się absolutnie tutaj nie spodziewaliśmy w momencie, kiedy je podłączyliśmy, było takie delikatne zdziwienie.
Tak, było zdziwienie, fajne wykorzystanie motywu przewodniego, żeby go dopełnić, żeby sprawić, żeby on jeszcze większy miał sens. Za to brawo, że to nie było takie podświetlenie po prostu oczywiste i banalne. Myszka moim zdaniem w tej kwocie, zwłaszcza w tej kwocie, bardzo przyjemny gryzoń, naprawdę fajnie spasowany, nie ma tutaj trzeszczenia, jakiegoś dziwactwa. Dobry ergonomicznie, wiele funkcji. Wiesz, do czego bym porównał to?
Mhm.
Do takiej, że jest zwykła myszka, a to jest myszka jakby, myszka, która lubi, miałaby być wydziarana.
Okej.
Że tak jak masz czyste ciało, to jest y, G Pro, a to jest myszka, która jest renegatem i ma dziary po prostu.
Dobra, dobra. Rozumiem.
Wszędzie coś wrzutkę jakąś.
Rozumiem tę analogię, no ale najważniejsze pytanie, czy ten design do nas przemawia i czy ten design nam odpowiada, ale myślę, że na to pytanie odpowiemy po prostu, jak zobaczymy całość.
Tak, całość.
Dobra, wjeżdża klawiatura i pozwólcie, że już pominę nazwy Savage i tak dalej. A T dziewięćdziesiąt osiem.
Dokładnie tak. A T dziewięćdziesiąt osiem, jak widzicie, klimat zachowany. Mamy klawiaturę, otwieramy ją. W tym momencie, proszę bardzo, chyba się spodziewaliśmy tego, że będzie się dużo działo, że będzie kolorowo, że będzie też nasz główny bohater, nasz renegat, który walczy ze złem i któremu my musimy mu pomóc. Ja teraz nie wymyślam, bo faktycznie na opakowaniach Renegade'ów jest lore całe tej postaci.
Dobra, no mamy klawiaturkę, ale wydaje mi się, że coś, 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 coś zajumałeś.
Zasłoniłeś e, operatorowi, ale dobrze. Tu jest tak, tu jest lore, jakby żebyście mi wierzyli. E, tak, są jeszcze dodatkowe keycapy, za co e, podziękowania możemy sobie wymienić. Tam, gdzie się bardzo dużo dzieje, producent stwierdził, że da nam wybór, żebyśmy mogli ewentualnie podmienić na bardziej stonowaną wersję, jeżeli byśmy się na przykład w tym ciężko odnajdywali, bo jednak ciężko tu dojrzeć P. No.
Tak, tutaj się zgadzam faktycznie przez to, że ta grafika jest, no to ten font jest też troszeczkę mniej widoczny. Natomiast no też powiedzmy sobie szczerze, że niektóre z tych klawiszy są dość rzadko używane, ale są. Natomiast co do samej klawiatury, no oczywiście stylistyka zachowana, faktycznie dzieje się tutaj bardzo dużo, a nawet więcej, bo jeszcze tutaj mamy ten klawisz w kolorystyce czerwonej.
Tak.
No i teraz najważniejsze pytanie, jak ta klawiatura została zrobiona? Myślę, że crash test delikatny, znaczy nie crash test, test wysiłkowy, proszę bardzo.
Aha. Chodzi ci o to, czy jest dobrze spasowana.
Chodzi to, nie chodzi?
O, ale tu się, no wszędzie się dzieje, wszędzie się dzieje. Znaczy jest okej, nie ma jakichś takich martwiących skrzeczeń.
Mhm.
Nie jest to metalowa klawiatura aluminiowa, która mogłaby gdzieś tam y, sprawiać y, wrażenie, że jest niezniszczalna, ale spasowanie jest git.
No tak, jasne, ale pamiętajmy też, że to jest pełen wymiar klawiatury i faktycznie ona jest dłuższa, a w przypadku tych pełnych wymiarów trochę to bardziej zawsze chodzi e, niż nie chodzi.
Tak. Ale robi wrażenie ceną co do tego, co oferuje, bo kosztuje trzysta złotych, więc to jest przyzwoita naprawdę cena, jest to bardzo przystępna cena, a ma już tak, optyczne przełączniki.
No ale... Okej. No właśnie i tutaj...
Kolejny raz A cztery Techa, kolejny raz A cztery Tech mówi, masz przełączniki Alfa, mówi nie, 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 ja nie będę od nikogo brał, ja zrobię po swojemu, to będzie najlepiej.
No i tutaj na chwilę przy tych przełącznikach, przy tych switchach musimy się zatrzymać, ponieważ mamy możliwość ich konfiguracji z racji tego, że to są switche optyczne. E, poziom aktywacji od zero przecinek osiem milimetra do trzech milimetrów. To możemy sobie skonfigurować.
I to jest bardzo, i bardzo dobry wynik, nie?
Bardzo fajna opcja.
zero osiem to naprawdę do trzystu klawiatury, mm, naprawdę Wow.
Dokładnie. Tutaj się zgadzam, ale dodatkowo mamy też takie funkcje jak Rapid Trigger i Rapid Trigger również możemy konfigurować, ustawić go na poziomie zero przecinek trzy milimetra albo zero przecinek osiem milimetra i to jest naprawdę bardzo ciekawa funkcja, zwłaszcza w tak e, niskiej cenie stosunkowo, no bo widzimy też takie funkcje, ale w klawiaturach za osiemset złotych, za tysiąc złotych to są klawiatury znacznie droższe, a tutaj mamy to w Bloody.
Tak. Tak, no i tutaj sobie jeszcze posłuchajmy, jak działają te przełączniki, bo to może być ciekawe. Jak słyszycie, jest to dość cichy przełącznik.
Jest to dość ciche, chociaż nie mamy tutaj żadnego wyciszenia, też nie mamy przesmarowania, ale to może być charakterystyka switchy optycznych. Je raczej unikamy ich smarowania albo robimy to bardzo ostrożnie, jeżeli w ogóle. No i słuchajcie.
Bardzo specyficzna praca switcha, bym powiedział taka, do której ciężko by mi było porównać do switcha jakiegokolwiek innego, jaki znam.
Dobra, moje wrażenia są takie. Sam switch chodzi naprawdę bardzo płynnie i ten palec zatapia się dość gładko na, na switchu.
Tak.
Natomiast jest tutaj też stosunkowo mocne odbicie, mam wrażenie.
Jest mocne odbicie, jest mocne odbicie, jest szybki i odbijający. Ja mam jeszcze jeden element, który mi się bardzo podoba. Nie jest to niestety bezprzewodowa klawiatura. Wtedy w tej cenie można by powiedzieć, że mamy wszystko.
Mhm.
Ale y, wszystkiego w tej cenie, y, ciężko jest mieć wszystko w tej cenie, jest przewód, ale producent się postarał i powiedział, słuchajcie, na tej klawiaturze się dość mało dzieje, <laughs> więc ja wam dam, żeby się było kolorowo, to żółty przewód.
Żółty przewód, który jest bardzo charakterystyczny, bo ten oplot jego jest zupełnie inny niż przeważnie. Mianowicie jest taka bardzo gruba guma, e, rurkowana, nie mam pojęcia, prążkowana, ale taki inny, charakterystyczny sposób i to jest naprawdę, e, to robi wrażenie, bardzo fajnie to wygląda, zupełnie inaczej niż w większości produktów.
Tak, prążkowana taka.
No.
No, podłączyłem teraz, dobrze, już U S B e, przewód podpięty. Świeci też bardzo dobrze, mocno, intensywnie, ale w tak, że, yy, że nie przebija przez keycapy?
Jedna rzecz, której im brakuje. Jest jedna rzecz. Nie.
Bo po podświetlenie, zauważcie, że on faktycznie w keycapach jest zabu za, zabudowane, przez co te klawisze się unoszą jakby na tym podświetleniu, to podświetlenie nie wychodzi przez keycapa. No,
Dobra, ja jestem ciekaw, czy wy zgadliście, o co mi chodzi, a chodzi mi o ten motyw myszki.
no ciekawe.
Mianowicie tutaj na oku mamy to podświetlenie, a tutaj go brakuje.
A, o, no faktycznie.
A fajnie byłoby właśnie zobaczyć to również na klawiaturze.
Byłoby. Byłoby, ale by było.
Changer.
Jeżeli jesteście jeszcze w stanie coś z tym zrobić, Bloody, no to Smarty musi dostać <laughs> od tego swój procent, bo jednak na to wpadł i faktycznie byłoby to ciekawe i uzupełnienie tego wszystkiego. No, klawiatura moim zdaniem kompletna. Co do samego designu, bo tu też się bardzo dużo dzieje. I czy twoim zdaniem się dzieje odpowiednio dużo, czy za dużo?
Myślę, że to jest bardzo ciekawy produkt dla tych, którzy szukają po prostu czegoś więcej. Nudzą ich czarne albo białe produkty, klasyczne kolorystyki, gładkie i tak dalej i chcieliby faktycznie jakiś design, to myślę, że to jest naprawdę bardzo fajne rozwiązanie dla tych, którzy szukają po prostu wrażeń na swoich biurku.
No dobra, bo teraz masz biurko i masz taki secik, nie?
Mhm.
Zobacz sobie na przykład kolorystycznie. Dla mnie osobiście jest trochę za dużo tego, I ja na przykład bym kupił sobie pod to czystą podkładkę na przykład.
Mhm.
Żeby to było, żeby nie było aż tak, bo wtedy to wszystko robi się trochę za dużo, ale jeżeli bym miał czystą podkładkę i na to ta klawiatura i taka myszka, to według mnie przejrzystość tych grafik i tego wszystkiego byłaby znacznie lepsza, więc to jest ten element, który bym ewentualnie zmienił, albo w drugą stronę.
No ja doceniam Bloody przede wszystkim za pomysł na całą serię i faktycznie fajnie byłoby zobaczyć u innych producentów również tego typu pomysły yy, i moglibyśmy je oceniać, fajnie jakby tam ze sobą konkurowały. Yy, natomiast zgadzam się z Tobą, że w połączeniu tego wszystkiego faktycznie dla mnie dzieje się po prostu za dużo i jestem troszeczkę tym przytłoczony, ale gdybym na przykład chciał przełamać swoją czerń na biurku klawiaturą albo podkładką, to to by było super. Myszka średzi, siedzi mi średnio, jeżeli chodzi o design, ale klawiatura i podkładka to jest dla, dla mnie naprawdę bardzo fajny motyw do tego, żeby sobie tę czerń i nudę na biurku przełamać, a jednocześnie nie będzie po prostu zbyt psrokato.
Dokładnie. I mój ulubiony produkt, produkt z tego wszystkiego to chyba mimo wszystko jest klawiatura, bo jest optyczna, ma bardzo dużo funkcji, ma fajne podświetlenie i kosztuje trzy stówy. Co jest naprawdę niedużo, a jeżeli nam...
Klawiatura super, ale yy, mi się bardzo podkładka podoba.
Też jest fajne. A jeżeli nie prze-, przeszkadza Wam Renegade, to możecie go wymienić, więc to też nie jest tak, że musi być aż tak mocno. Więc dla mnie klawiatura propozycją jest ciekawą, którą możemy polecać moim zdaniem spokojnie, chociaż jeszcze będziemy to testować. Tyle ode mnie.
Tyle ode mnie. Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie.
I koniecznie powiedzcie, co Wy uważacie, bo jesteśmy ciekawi, bo to jest na tyle kontrowersyjny produkt, że potrzebujemy większej opinii, y, ilości osób, czy to się przyjmuje, czy nie. Czyli czy
Klasa czy obciach?
klasa czy obciach? Wy decydujecie. Piszcie w komentarzach, klasa czy obciach. Trzymajcie się, hej!
Cześć!